Znajdujemy się w miejscowości Malhowice, to jest mała miejscowość przy granicy polsko-ukraińskiej. Jesteśmy na budowie drogi łączącej przejście graniczne z miejscowością Hermanowice i prowadziliśmy tutaj badania archeologiczne związane z tą budową.
Firma STRABAG w miejscowości Malhowice podczas robót ziemnych natrafiła na nowe stanowiska archeologiczne.
Na stanowisku tym odkryto ślady osady produkcyjnej z okresu wpływów rzymskich.
Przebadaliśmy duży obszar osady datowanej wstępnie na czwarty piąty wiek po Chrystusie.
Na stanowiskach odkryliśmy piece służące do wypalania ceramiki.
Piece garncarskie odkryte na tym stanowisku są wyjątkowe z kilku względów. Po pierwsze, ich liczba dochodząca do ośmiu wskazuje, że była to dobrze zorganizowana osada specjalizująca się w wytwarzaniu ceramiki toczonej na kole. Była to dobrej jakościowa ceramika wypalana w tych piecach i chyba mogła być też produkowana na potrzeby handlu zewnętrznego, czyli ona nie była tylko użytkowana przez mieszkańców tej osady.
Piece były zbudowane z dwóch części. W ziemnej, gdzie była, gdzie były komory i szyby, do których doprowadzano drzewo, którym palono tam. Te komory przykryte były takim rusztem, czyli wylepioną gliną z otworkami, na którym układano naczynia gliniane do wypału, a następnie to, ta cała konstrukcja była przykrywana taką nadziemną kopułą, aby się w czasie wypalania nie dostawało powietrze do tych naczyń, żeby te naczynia były dobrze wypalone i żeby były po prostu wytrzymałe.
Z racji tego, że te piece są dość wyjątkowe, zdecydowaliśmy się na próbę ich podjęcia, przeniesienia z terenu budowy, ponieważ one w tym miejscu, jeżeli by zostały, mogłyby ulec zniszczeniu.
Zostało zaplanowane, że zostaną one przeniesione w inne miejsce, dokładnie na teren Instytutu Archeologii Uniwersytetu Rzeszowskiego.
Celem oczywiście eksponowania i pokazywania w formie, powiedzmy, skansenu czy jakiegoś takiego otwartego muzeum. I obecnie trwają prace związane z tym, z tym procesem.
Robimy komorę do wciskania rur, które służą jako platforma do podniesienia pieca. Następnie te rury pospawamy ze sobą, położymy je na dwuteownikach i spróbujemy podjąć piec w całości.
Cała trudność tej operacji polega przede wszystkim na tym, że działamy tutaj na obiektach, które przetrwały w ziemi około tysiąca pięciuset lat. Jest to dość delikatna struktura. My po odkopaniu ich podczas prac archeologicznych już częściowo je naruszyliśmy, prawda? Tutaj doszło do dostępu powietrza, wody, oparów atmosferycznych i tak dalej, więc ta struktura już troszkę została naruszona i każda kolejna ingerencja powoduje pewne komplikacje czy trudności w ich podjęciu. Przed samym procesem podejmowania tych pieców, licząc się z faktem, że mogą one ulec zniszczeniu, podjęliśmy decyzję razem z Podkarpackim Zarządem Dróg Wojewódzkich na wykonaniu dokumentacji w formie skanowania laserowego. Chcieliśmy po, po prostu, żeby każdy z tych obiektów, pieców, został w miarę dokładnie zinwentaryzowany poprzez wyko- wykonanie skanowania laserowego. Dzięki temu, nawet jeżeli ten proces podnoszenia pieca nam się nie powiedzie, będziemy dysponować pełną dokumentacją i możliwością nawet wydrukowania każdego pieca w formie trzy D. Na tą chwilę w archeologii polskiej jest to takie działanie trochę bez precedensu w wykonywaniu tak szczegółowej i dobrej dokumentacji archeologicznej.
Waga bryły ziemi, którą będziemy próbować podejmować, jest to około ośmiu ton.
Takie działanie, czyli podejmowanie pieców garncarskich, szczególnie tak dużych obiektów z tego okresu czasu, według mojej wiedzy nie ma, nie ma skali porównawczej na ziemiach polskich. Nie znam innego ośrodka, który by podejmował takie działania. My jesteśmy pierwszym i mam nadzieję, że się powiedzie i, i będzie wszystko dobrze.
Nie, no to mówię, próbujemy, jak damy radę, to damy, a jak nie, no to ściągniemy dźwig. No i każdy teraz zabezpieczy swój narożnik, żeby się nie ześliznął i próbujemy.
Pomalutku, pomalutku. Weź tam te separatory. Do domu. Brawo, panowie!
Chciałem tutaj podkreślić wzorową współpracę z wykonawcą robót drogowych, z firmą STRABAG, z panem kierownikiem Ryszardem Misiewiczem. Chciałbym życzyć wszystkim archeologom, moim kolegom, koleżankom takiej tylko współpracy podczas prac archeologicznych, ponieważ ona jest, no, mogę wskazać za wzorcową.